O, akurat. <laughs> Witam was wszystkich z tej strony Wojtek yt, a my dzisiaj będziemy nagrywać Hill Climb Racing dwa Billy and the Beast New Event. Oczywiście, że wchodzimy. Dzisiaj, dzisiaj będziemy głównie grać na evencie, słuchajcie. Gdzie mogły ludzi w ogóle gra na evencie. Co to jest? Co to? Dla, dlaczego, dlaczego Bob przerobił przód... Dlaczego Bob przerobił jak, jakiś przód samolotu na samochód? Bob! Bobie, dlaczego? Bob, Bob musi naprawdę być tą rączką. Ja to przeleciałem. To, to, to jest bardzo fajny samochód. Chyba, no oczywiście eventowy samochód. Pojazd. Wszyscy widzą, mają tutaj taki sam. Hero dziewięć dziewięć sześć dwa. Bardzo fajny link. Nick. Gdzie chciałem powiedzieć link. Jestem na razie ostatni. A to mi się nie podoba. No i który jestem? Nie wiedziałem, który jestem. A jest, jestem ósmy w rankingu? Że co? Kto jest ostatni? trzydziesty pierwszy racer. A jestem playerem. Driver. Ty, panie, jestem na jedenastym miejscu, ale super. Dobra, narka. Widzę, że z buta ruszyliśmy. Wszyscy. Znaczy ten, ten Rich, Richie Boy zero trzy zero nie wystartował z buta, tylko my. Ale jestem trzeci, teraz czwarta, to mi się nie podoba. Więc wolę cię wyprzedzić, Richie Boy. Czy ja naprawdę jestem taki słaby? No co jest? Dlaczego jestem taki słaby? Nie wiem. No i który jestem? Który ja jestem? Ja jestem na którym miejscu? Jeszcze chwilę byłem na ósmym. Teraz jestem na dziewiętnastym miejscu. Mhm. Oczywiście, że join. Special stage one. Got it. Matko jedyna, faktycznie mi się włączyło ten special, ten, ten specjalny stage pierwszy. To on fajny jest. Mi się on podoba bardzo. To on do, ty, ten pojazd strasznie dobrze jeździ w wodzie. Most zwodzony, matko jedyna. Ty, ty jestem w jakimś ruinach świątyni rzymskiej. Tutaj.
Serio jest jakaś ruina z świątyni rzymskiej czy coś takiego. Świątynia rzymska, widzę. Modlili się za samochody, z tego co tutaj widzę. Posągi samochodów wszędzie. Teraz muszę naprawdę z... muszę naprawdę szybko jechać, bo to jest strasznie dużo wyskoków. No widzę, że on sobie w wodzie bardzo dobrze radzi. No już tak dobrze tutaj chyba nie było. Jeden minut, trzy minuty. Jeszcze ze dwie minutki. Widzę, widzę, że tu, widzę, że coś tutaj jest powiązane z tą mitologią grecką. Co się tutaj inspirowali. No i oczywiście driver down. Kurcze blade marmolade. Dlaczego znów się tak zdało? Stało. To, to jest nasze takie powiedzenie kanałowe. Kurcze blade marmolade. I się zagadałem i teraz jak jestem jako ostatni. No jeszcze driver down. Driver down. No to sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Driver down. D N F. Did not finish. Um, dlaczego, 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 dlaczego tutaj jakiś hydraulik znowu wygrał? Dlaczego ktoś ma tutaj skina ze śmietnikiem? O co tu chodzi? Skąd to jednak... O, tak, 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 got it, got it, got it, got it. Uwielbiam miasto! Matko, jak to strzela. Widzę, że, widzę, że to jest trosze, troszeczkę ta mapa przekopiowana z tego, z takiej oryginalnej mapy Hill Climb Racing. Yy, Hill Climb. Chyba to się nazywało, bo jest tam taka mapa bardzo podobna zresztą. A kamienice widzę bruklińskie, bo takie, no powiem wam, że takie, no średnio utrzymane. W dobrym stanie. Takie bruklińskie kamienice. No i jedziemy dalej. No i ta, ta mapa mi się bardzo podoba, ale znowu ta, ten samochód tak strasznie wyskakuje, że nie wiem, no jakiś Rosjan jest na pierwszym miejscu, to do tego to nie można dopuścić, no to no, no to, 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 to trzeba przebić go. I, jest, i z tym Rosjanem właśnie startuje. Co jest, kurczę? O, widzę, że ten Amerykanin jest w takiej samej sytuacji jak ja. Już nie jest. Tak, chyba nie jestem już w lepszej sytuacji.
No, już nie wygram tego. Wolę zwykłe levele. Do tych to raczej nie jestem, nie jestem przyzwyczajona ani trochę. Ma jeszcze trzydzieści sześć sekund i ten, i to będzie, i to będzie tyle na ten odcinek. Ten event się, ten, ten, ten eventowy odcinek się już skończy za dwadzieścia sekund. No teraz już dziewiętnaście. No tak około dwudziestu sekund. Już się zrobił licznik, że, że tak powiem, buraczany. Ale zdążyły, ale zdążyliśmy, słuchajcie. Touch to continue. I kto jest pierwszy? Pierwszy już na szczęście nie jest Rosjanin, a jestem na dziewiętnastym miejscu, to dalej bardzo dobrze. Tylko gdzie to jestem? Teraz na dwudziestym pierwszym miejscu, ale ważne, że jestem w tym rankingu jednych z najlepszych. Fajnie. No dalej tam to są takie trzydzieste, pięćdziesiąte czasem miejsca są nawet. Dust Valley. Cóż, może to sobie zrobimy w następnym odcinku. Na dzisiaj kończę już. Cześć, pa! Pa! Kurczę, nie udało się. Jeszcze raz.